Siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, to ja dzisiaj kolejny odcinek, nie poradnik, nie live, ponieważ dzisiaj jest odcinek informacyjny, na którym wam powiem trochę o poradnikach. Ale na początku chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili suba i łapkę w górę, żeby was nie, i jeszcze dzwoneczka, żeby was nie ominęły następne odcinki lub live'y. Ale ja wam już mówię, o co chodzi. Mam 4 filmy z poradników, które się przyjęły bardzo, bardzo dobrze. Pod jednym mam ponad 80 wyświetleń, więc dla mnie to jest naprawdę wow, ale nie mam pomysłu, jakie poradniki teraz nagrywać. Więc to wy w komentarzu napiszecie, jakie chcecie poradniki, jaka tematyka, czy to nadal ma być OBS, na przykład w jakim programie montować, czy w jakim programie robić miniaturki, to wy zdecydujecie. Ja naprawdę dziś ja już chciałam wam wszystko powiedzieć i to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, <clears throat> bo naprawdę to jest dla mnie bardzo ważne, bo chciałem wbić w tym roku 100 subów, więc ja dziękuję za oglądanie, no i cześć.